Witam, z tej strony pan Piorunowski, po prostu. I dzisiaj odcineczek, w którym oceniam skiny w sklepie. Więc prosiłbym was przynajmniej o dwie łapki w górę, tak pod tym filmem, tak jak pod tamtym. A jeśli dobijecie ich 25, to wtedy nazbieram 100 skrzyneczek. A jeżeli nie, to po prostu nazbieram, ale troszeczkę mniej. Więc zaczynajmy odcinek. Więc tak, mamy w sklepie 4 skiny i jest nowy skin. Skin wygląda fajnie. Mamy też te dwa gwiezdne, więc tak. Pierwszy skin 10 na 10. Brock Plażowicz. Podoba mi się ten skin, chciałbym go mieć, lecz nie mam gemów. Drugi skin 8 na 10. Ładny skin, lecz za dużo Jessie nie gram, więc nie chciałbym, bo zbyt drugi, ale jakbym dostał gemy, to bym go kupił. Dynamike 9 na 10. Podoba mi się, ale Brock mi się bardziej podoba. I <laughs> podoba mi się skin. Proszę nie przeszkadzać. Rico naładowany też 9 na 10. I on jest fajny, mi się podoba, ale drogi zbyt. Wiewiórka bym dał 8 na 10. Nie wiem jak wygląda, więc nie wiem jak działko wygląda, więc nie oceniam jeszcze tak za bardzo, bo nie wiem ile kosztuje, więc nie oceniam. Skin 8 na 10. Za bardzo nie gram na Penny, ale kupiłbym bardziej Bojusz, ale 7 na 10, albo no 8. 10 na 10. Podoba mi się ten skin tak jak Brock, tylko że Brock jest troszeczkę tańszy według mnie. I teraz pokażę wam według mnie postać, która najfajniej wygląda w grze według mnie. Napiszcie w komentarzu, jaka postać najlepiej dla was wygląda. Mi się najbardziej podoba Brock, ale nie wiem jak wy. Jeżeli chodzi o dziewczynę, to oczywiście Piperka.
Oj, krótki lag. Przepraszam na chwilkę. Przepraszam za laga, a teraz wracajmy do odcinka.
Oczywiście Piperka.
No, więc dzisiaj to było tylko na tyle i możemy sobie zagrać jeszcze rundkę. Może zagram sobie jeszcze jedną grę. Zobaczymy, jaka jest wróżba na kolejny odcinek. Zobaczymy, czy wyleci mi coś w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będzie przynajmniej plus 3 albo plus 5.
To wiesz już tam koniec odcinka?
O, Piperka. Niedobro.
Skończyłeś już? To pokaż, jak grasz.
Nie! Jest tam Piperka w krzakach. Muszę uważać. Dobra, zostawię ją. Z jakimś Anglikiem gram.
A może
Chyba chcę mieć maksa. O nie. Chyba wróżba nie będzie zbyt dobra.
masz to być.
Mam nadzieję, że to wygram, lecz nigdy nie wiadomo.
Przepraszam za głosy, ale miałem słabe warunki do nagrywania. Biegające dzieci, wiadomo. Mam młodsze rodzeństwo.
Że to wygram, lecz nigdy nie wiadomo. Więc ja już przestanę gadać. Gdy będzie się coś działo, to wam powiem. Zrobię krótkie cięcie. Więc było trzecie miejsce. Wróżba trzech zadymiarzy. Uznajmy tak, bo gdyby było drugie miejsce czterech, a gdy pierwsze pięciu. Uznajmy tak. Więc w kolejnym odcinku zamierzam trafić trzech zadymiarzy i nawet legendę. Więc w tym odcinku to by było na tyle. A w kolejnym odcinku może będę znowu omawiał skiny. Jeżeli tego chcecie, napiszcie w komentarzu. Hashtag postać. Więc to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.